<laughs> I ruszyliśmy przed siebie. Niewiele, bo pięćdziesiąt kilometrów raptem przejechaliśmy i dojechaliśmy do tej słynnej Rotorua. Jesteśmy na, już zaklepaliśmy sobie tutaj darmowy kemping, można powiedzieć, w centrum miasta. Wygląda
Dosłownie kilka kroków za tym parującym basenem za nami.
tutaj, no oczywiście Rotorua słynie właśnie z tych okolic, gdzie właśnie są te baseny także geotermalne i spa i wszelakie inne tutaj udogodnienia, jeśli chodzi o takie, myślę, że też zdrowotne aspekty.
Tak, właśnie nawet w przewodniku jest napisane, że zanim zobaczymy Rotoruę, to na pewno ją poczujemy i to jest prawda. Rzeczywiście, jak tylko wysiedliśmy z samochodu, ten zapaszek gdzieś tam nas uderzył.
Już nam towarzyszy.
<laughs>
Zaczął nam towarzyszyć. No i faktycznie, bo to jesteśmy w centrum miasta, do centrum miasta może mamy dziesięć minut i generalnie już tu ładna okolica się zaczyna. Parking jest na piętnaście miejsc i obok już także jest źródełko jedno, tu za nami drugie. No i faktycznie no, ta woda paruje, no i, i wali, wali, wali. No i ktoś tam ludzie nawet w, ko- w komentarzu na Campermate pisali o tym, że fajne miejsce, spoko, bo blisko centrum, ale no zapaszek daje radę. Toaleta także przed nami, więc nie jest, jest sporo udogodnień, e, więc jest
Tak, nie, nie ma prysznica, ale to my już jesteśmy wykąpani. <laughs>
umyci, ogarnięci, więc nam to wystarczy. Więc e, ruszamy co? Zwiedzać miasto, sobie tutaj okolice, centrum miasta. Generalnie trochę wyludnione miasto, dużo rzeczy zamkniętych, bo już święta się zbliżają. Przy...
I mamy Wielki Piątek, więc już sklepy zamknięte.
I ludzie albo w domach siedzą, widać, że tutaj ewentualnie turyści są e, i w sumie tyle tak naprawdę.
Myślę, że lokalne osoby pojechały gdzieś kempingować, tak jak już widzieliśmy, że
Więc tak, właśnie widzieć. Pod namiotem uciekli z dużych miast, ma tych, żeby właśnie do natury przed siebie, nie? Po, po widoczki.
tak.
I żeby się wychillować, zrelaksować.
Więc zobaczcie basen za nami i ruszamy dalej.
I tak, moi drodzy, w sumie jesteśmy na osiedlu, na zwykłym osiedlu, gdzie sobie ludzie mieszkają kulturalnie. No i po prostu mają gorące źródła. Tutaj woda sobie pluska chociażby z jednej strony i tu w sumie wszędzie ta woda się grzeje i gotuje. <laughs> Wygląda to niesamowicie. I mają chyba, wydaje mi się, dostęp do gorącej wody cały czas. <laughs> Ciekawe. To się cały czas gotuje.
Dzisiaj mamy Wielki Piątek też przy okazji, więc to właśnie ciekawa informacja, że
Święta jakby public holidays, jakby jest taka dopłata, której tutaj chyba nie ma. Nie, nie widziałam, żeby była naliczona.
tutaj nie ma, ale restauracje obok, e, meksykańskie i tak dalej pobierają piętnaście procent, w sensie piętnaście procent więcej jest ceny w sumie.
Całego rachunku doliczonej.
Więc to jest, jest to szalone, że, że właśnie jest dodatkowa opłata za to, że to jest święto i coś.
Święta ktoś musi pracować. Z jednej strony jest to fair, no bo ktoś nie ma świąt i...
Tak, ale jeśli ktoś pracuje i wiesz, i to jest oczywiście pytanie, jak to sprowadza się, jeśli chodzi o wypłatę na przykład, tak?
Mhm.
Bo jeśli pracują święta teraz, na przykład Wielki Piątek i ceny w restauracji są piętnaście procent większe, to co mam, to czy to idzie dla staffu i tak dalej, no to jest to na pewno ciekawe.
To czy to idzie jakby dla staffu, tak? Wiadomo.
E, No w każdym razie, no stołować się w święta jest to no, znacznie droższy interes, bo dziesięć do piętnastu procent właśnie wołają sobie do rachunku dodatkowo, więc może być to sporo za taki rodzinny obiadek.
Mhm.
Wydaje mi się, że z dłuższej perspektywy niedziele niehandlowe to taki fajny plus, jeśli chodzi o taki luz, balans w Polsce.
No zależy dla kogo.
Zależy kto jak na to spojrzy się, oczywiście, zgadzam się. Są różne punkty widzenia na tą niedzielę niehandlową. Tu z kolei, tak jak było no, w pierwszego praktycznie dnia, w pierwszych dniach zaskoczenie, kiedy kupowaliśmy Wanisława, to było chyba w niedzielę, kiedy dochodziło do transakcji i pojechaliśmy do banku w niedzielę o godzinie, nie wiem, piętnastej. To było chyba i, i bank był normalnie otwarty, więc to było dla mnie wtedy istne szaleństwo i potem właśnie z tym e, sprzedającym e, Fredem, e, który to był lokalsem, się śmiał, że w Polsce macie soboty i niedzielę sklepy zamknięte, że w sensie banki nieczynne, no to nie do pomyślenia, nie?
<laughs>
Więc to też właśnie, jeśli mówimy,
Kwestia chyba takiej jakiejś kultury, tak jak tutaj y, lokalni mieszkańcy żyją i takie lokalne przyzwyczajenia, myślę.
więc tu się może i pracuje teoretycznie od poniedziałku do niedzieli, ale do godziny piętnastej, szesnastej być może i, i po prostu szybciej idą do domu, z, też z większym luzem podchodzą do tego, no ale to było właśnie szalone, że no właśnie. <laughs> I tak, moi drodzy, zaczynamy naszą przygodę w naszej kuchni. <laughs> Naszej. E, takiej publicznej, na kempingowej. W każdym razie po ciepłym wygrzewaniu się w gorącym źródle, jacuzzi bez bąbelków, tak to nazwijmy, czas przyszykować obiad, kolację. Tudzież stwierdziliśmy, że na święta zrobimy sałatkę jarzynową w wersji nowozelandzkiej trochę, czyli trochę uboższej wersji, bo nie mamy chociażby jednego z najważniejszych składników, jak ogórków kiszonych z źródła, źródełka kołobrzeskiego, z zalewy yy, słonej, słonej wody, w sensie tutaj w Kołobrzegu jest takie źródełko słonej wody. Od lat mnie mama tam goniła na rowerze czy z buta chodziłem. Ja tam gdzieś tam może narzekałem na to wszystko, ale finalnie chodziłem po, z baniakami wody i zabierałem tą wodę. Ludzie się dziwili, krzywili, że taką wodę słoną, co ja z tą wodą słoną robię. A potem mama robiła, e, robi w dalszym ciągu e, niesamowite ogórki z działki w połączeniu z wodą solankową. Więc to tak słowem wstępu. A pewnie każdy z nas ma taką miskę, <laughs> legendarną miskę wiadro, do którego zawsze...
Miskę z memów.
Tak, miskę z memów z wiadra. No więc e, tak, więc biorę się za gotowanie i w międzyczasie będziemy robić obiad. Dzisiaj w planie jajka, nie, jajka sadzone, mizeria, będzie brokuł, ziemniaki. Mamy czerwone ziemniaki i zwykłe ziemniaki, pyry, tudzież tak zwane. Więc trochę pomiksujemy, trochę podziałamy, trochę pokombinujemy. Więc zapowiada się pyszny obiadek, a przy okazji no, będzie, no, wykorzystamy tą przestrzeń pusto w kuchni, nikogo tutaj za bardzo nie ma. Po prostu szybko ugotować, rachu, ciachu, cyk, cyk, cyk i będzie no pyszne jedzonko. Że możliwości mamy dość ograniczone przez to, że nie ma tutaj w kuchni żadnych garnków i patelni, więc no, musimy wykorzystać wszystki nasz sprzęt, jaki mamy. Tak, ziemniaczki tu już się elegancko gotują. Tutaj już w kuchni polowej brokuł się gotuje. No i tu cała kwintesencja, jeśli chodzi o sałatkę <laughs> warzywną, jarzynową, czyli już jajka się gotują na twardo na jutro, a także do sałatki pietruszka i marchewka, ziemniaki wykorzystamy z obiadu także. No i tutaj już powstają takie jajka na miękko. Żeby też nie było, że ciągle robimy, przygotowujemy, więc tak to się prezentuje. Mamy tak, mamy brokułka, tak jak wspomniałem, ziemniaczki, jajeczko ze szczypiorkiem i tutaj już Monia nakłada mizery, więc wygląda to elegancko. Co powiesz?
Pyszne.
Czas zacząć nasze święta z Wanisławem. Więc witamy się z niedzieli wielkanocnej. Siadamy do śniadania, jest oczywiście godzina dziesiąta, my powinniśmy się wymeldować, ale no na szybko śniadanko i ruszamy dalej w drogę.
Tak, nie będzie, nie będziemy się długo y, cieszyć tym śniadankiem, ale później tak.
Bo też wieje, wieje, tak chłodnawo jest, mokre głowy.
Plus jajka niepoświęcone, więc
<laughs> No ale co się liczy, to się liczy. Mamy jajeczka w majonezie, oczywiście Monia ze szczypiorkiem, ja bez. Eee, tutaj już mamy tościki zrobione, sałatkę jarzynową w wersji mojej, bardziej biedniejszej, Monia tutaj jeszcze z kukurydzą i jabłuszkiem. I mamy w ogóle przesłodkie jajeczka z Kinder Bueno na słodko. E, więc mamy i trochę smaczków i no i na tyle, ile możemy sobie pozwolić, na tyle, ile pozwala nam Nowa Zelandia. Nie było ogórków kiszonych, <laughs> e, nad tym ubolewamy, no ale faktycznie no tak po prostu symbolicznie, z uśmiechem i zaraz ruszamy dalej przed siebie zwiedzać Nową Zelandię z zapasem energii i pogoda ma być w najbliższych dniach bardzo e, obiecująca. Za kilka dni już ruszamy właśnie i na rafting do Hobbitonu, więc będzie się po prostu działo. Ostatnie dwa słowa.
wesołych świąt.
Wesołych świąt.
<laughs> Ale jeszcze przed wyruszeniem w trasę dalszą musimy zrobić rzeczy obowiązkowe.
<laughs> Czy jak to tak, że i święta musimy wymienić brudną wodę, nalać trochę czystej, żebyśmy mieli na dalsze obozowanie, podróżowanie. Więc tutaj sobie uzupełniamy cyk wodę. Bardzo fajnie to jest skonstruowane, bardzo fajnie jest to przyszykowane, bo są właśnie coś typu dump station. Wiele, mnogo tego jest, jeśli chodzi o całą Nową Zelandię. Na kempingach to standard. No ale po prostu gdzie nie pojedziemy, zobaczymy znaki właśnie z taką właśnie charakterystyczną, tak, ale właśnie, że z takim charakterystycznym znaczkiem kampera i takiej kreska, strzałka w dół.
Nawet po drodze.
No i to jest dump station, gdzie można właśnie uzupełnić czystą wodę i wylać brudną wodę i oczywiście ona jest czysta, w sensie do picia, więc akurat w tym przypadku trochę, trochę bardziej szalenie jest nawet kibelek, tu cyk, wylewa się brudną wodę, można umyć sobie e... <laughs>
Dokładnie pokażemy, bo no, czegoś takiego nie widzieliśmy jeszcze.
żeby
To znaczy kibel widzieliśmy, ale żeby nawet woda się spuszcza.
w... wmurowanego kibelka nie widzieliśmy, więc tak, więc tutaj możemy sobie umyć jedną naszą bańkę z brudną, e, z brudną wodą, cyk, bo to jest woda z tej strony nie do picia, więc tylko myjemy szary Szary pojemnik na wodę, a z drugiej strony mamy już właśnie informację o tym, że jest ta z tego szlaufa zdatna do picia, więc stąd sobie cyk i uzupełniamy czystą wodę do picia. No i właśnie dump station, więc tak to się prezentuje. Płacimy około pięćdziesiąt, sto, no sto złotych, średnio sto złotych za kemping, za właśnie za takie pole e, namiotowe, można powiedzieć, ze wszelkimi udogodnieniami. No a w Polsce za takie miejsce, wydaje mi się, kempingowe sporo więcej trzeba zapłacić, czy żeby w ogóle samochód zostawić, czy zaparkować i sobie obozować, więc to już nie wiem, już dawno na kempingu w Polsce takim nie byłem, ale wydaje mi się, że właśnie ponad stówę, jak nie więcej, trzeba chyba już w, w tych czasach zapłacić, zwłaszcza w kołobrzeskich, w kołobrzeskim kempingu, gdzie jest dość drogo, tak sobie kojarzę. No. Dobra, kończymy i jedziemy w dalszą drogę. Jakieś refleksje?
Ojej. Są refleksje takie, że chyba jakieś szczury do wody <laughs> idą. Jak nie ludzie wychodzą, to szczury idą na...
No faktycznie, no widzę szczurka.
Widzisz?
Dwa. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy zostaniemy tu na noc.
I jeszcze tam ludzie z wody wychodzą.
<laughs>
Szalenie to wygląda. Dobra, są te szczury chcesz pokazać im?
To pokażemy, nie wiem, czy zobaczycie, czy... No wszystko, co się dzieje.
Gdzieś tam z oddali ci ludzie wyszli z wody, więc wyglądało to dość szalenie. Nie wiem, czy się kąpali, czy co, ale no wyszli dosłownie z wody.
Biegnie szczur. Po prawej.
Gdzie on jest?
Szczur po prawej, ludzie po lewej.
O, no. <laughs> Tutaj macie.
Widzicie, z czym my mamy do czynienia.
Tutaj, tutaj. <laughs> Takie to luksusy plażowania, darmowych kempingów chyba. No i takie to szczury.
Ale widoczek zacny.
Szczury nowozelandzkie.
Tauranga.
Tauranga. Co ciekawe, e, ogromna ilość miejsc e, dla samochodów typu self-contained tu jest. Po dwa, trzy miejsca, ale są, e, więc chyba nawet dwadzieścia trzydzieści spotów.
Ogólnie chcieliśmy tylko powiedzieć, że mega dużo właśnie tych miejsc kempingowych, właśnie tak jak Dawid wspomniał, dwa, trzy miejsca, ale tak naprawdę my koło piętnastej zaczęliśmy szukać miejsca dla siebie.
Byliśmy tu.
Byliśmy na jednym mm, kempingu, który troszkę to był park po prostu właśnie z małym zajazdem na właśnie parking self-contained, ale no widać było, że tam są jakieś autobusy, przyczepy takie, które już stoją tam cały czas.
Który był trochę creepy, bo tam ktoś sobie tam mieszk- pomieszkuje na tym parkingu.
Właśnie ktoś jakby tam mieszkał, więc stwierdziliśmy, że spróbujemy, jest dosyć wcześnie, więc spróbujemy znaleźć coś lepszego dla takich samochodów.
Więc mieliśmy sporo szczęścia, bo tylko dwa miejsca, nasz Wanisław stoi. E, o piętnastej ktoś o osiemnastej przyjechał i chociaż jeszcze jeden van stoi, nie wiadomo, czy oni pojadą, czy nie, ale stoją w sumie w niedozwolonym miejscu, a taki mandat kosztuje osiemset dolarów, więc sporo.
No właśnie, też ciekawe, jak bardzo przestrzegane są te mandaty, czy rzeczywiście po takiej jednej nocy, gdzie ktoś sobie stoi trochę nielegalnie, nie przestrzega, że są tylko dwa miejsca, a stoi jako trzeci, czy rzeczywiście jest taki mandat.
Meldujemy się z kolejnego dnia. E, już mamy <clears throat> lany poniedziałek, śmigus dyngus, a przy okazji w sumie prima aprilis. Monia już idzie, więc zaraz się z wami także przywitam.
Cześć.
<laughs> Się zjedliśmy kolejne śniadanko tutaj wielkanocne, można powiedzieć.
<laughs> Już sałatki nie ma.
Wysprzątaliśmy także na naszego wana, przyszykowaliśmy go trochę do zdjęć, pokazać, żeby już, no już zbieramy się jakby do tej udostępnienia, ogłoszenia, no, o sprzedaż wana. Proces, rutyna codzienna, że trzeba ogarnąć, posprzątać, przygotować samochód do jazdy. No i potem zrobiliśmy sobie kilka zdjęć z ładnym widoczkiem, można powiedzieć. Gdzieś pojeździmy, pokręcimy się w okolicach, z racji tego, że no niedługo mamy ten rafting i Hobbiton już, więc w sumie to są tutejsze okolice.
Mam nadzieję, że niedługo majster od laptopa zadzwoni i powie nam, zadzwoni do nas z dobrymi wieściami, czy musimy jechać już do Wellington, w sensie czy możemy już jechać do Wellington i odzyskać naszego laptopa i nasze dane. E,
Albo po prostu my zadzwonimy z racji tego, że no są święta, no to te dwa dni uciekają, ale jutro już jest normalny dzień tygodnia i sami się odezwiemy, zapytać jak tam, no bo musimy tak jednak to mocno nas trzyma tutaj w niepewności.
może się coś już będzie.
A może właśnie pokażemy jeszcze, jaki jest widoczek.
Tak, to zaraz, zaraz weźmiesz, weźmiesz kamerę, ja otworzę drzwi i, i pokażemy te instagramowe widoczki. To jest chyba dopiero chyba trzeci nasz widoczek e, w ciągu całego pobytu w Nowej Zelandii, jeśli chodzi o van life, e, gdzie są ładne widoki, gdzie można normalnie kempingować i podziwiać, zachwycać się widoczkami. Reszta to albo właśnie te darmowe kempingi są jakie są, albo trzeba wcześniej.
Są zwykłe kempingi, gdzie po prostu no, często jest ściana zieleni i już tak.
Parking zwykły z zielenią, nie nad morzem, w sensie czy nad oceanem. E, z jednej strony, albo wtedy musicie wcześniej przyjechać i już zaklepać sobie miejsce i robić instagramowy content, bo Nowa Zelandia, tak sobie wyobrażałem, że tutaj cuda nie widzę, nie, nie wiadomo, jeśli chodzi o kempingowanie.
Mhm. Że staniemy pod Mount Cookiem, tak?
Ka- każde widoczki będą niesamowite, gdzie nie staniemy, a to tak naprawdę są te darmowe kempingi, ok, się zgadzam.
<laughs>
Czasem są ograniczone ilości, tak jak dwa miejsca. Tutaj mieliśmy akurat szczęście, bo koło piętnastej znaleźliśmy i mamy widoczki. Chociaż finalnie stało tutaj sześć samochodów na przypale łącznie. W sensie łącznie sześć samochodów.
Po zamkniętej bramie, bo już koło dwudziestej dziewiątej.
O dziewiątej, koło dziewiątej pan przyszedł, zamknął bramę i mimo to stały tutaj sześć, chyba sześć samochodów, z czego jeden w ogóle bez nalepki self-contained, a gościu tam w środku sobie spał. Kampery obok stały, również takie normalne i te by dostały mandat, bo my akurat tylko tutaj z kamperem obok staliśmy na wyznaczonym miejscu. No ale o dziwo nikt chyba nie dostał mandatu, ale no wiadomo, zasady to zasady.
Też święta, tak. Też w sumie chodzi o to, że tak naprawdę nie przestrzegając tych zasad, sami sobie ludzie kopią doły, no bo później będzie coraz mniej tych freedom campingów i jakby skończy się y, takie działania, bo no też jakby ktoś y, wykłada na to pieniądze, tak żeby ktoś ogarnął toaletę, przyszedł zamknąć bramę.
No jeśli się nie przyjrzy.
To są jakieś koszta, to jest praca ludzi. Jeśli ludzie nie respektują tego, to no później jest to ukrócane.
To, jest, to, że jest za darmo, to, że jest dla nas za darmo, to nie znaczy, że podatki czy jakieś tutaj pieniądze z osiedla, z okolic, które udostępniają kemping, po prostu jest to, jest to właśnie z tych, z danego rejonu te podatki.
Z danego rejonu, tak.
Więc no właśnie, dużo osób też nie szanuje, wydaje mi się, tego, jak jest określona ilość, dziesięć campervanów czy piętnaście, to i tak zawsze znajdzie się ktoś, Gdzie tam się wtryni, wciśnie jakoś i powiedzmy e, przymknie się na to oko, wiadomo, czy jeden kamper w tą, czy w tą, więc chodzi bardziej o respektowanie zasad, które są po prostu i tym bardziej mówię. Są to darmowe kempingi, więc trzeba się dostosować, a mandat osiem stów, no to sporo.
Tak. Tak. Chyba nikt nie dostał, nikt nie słyszeliśmy płaczu rano.
Tu chodź tu Monia do nas. Kładź się i, i podziwiaj widoczki.
I to drzewo też w sumie daje super taki efekt, moim zdaniem. Jest to coś ciekawego. Jakby rzeźba.
Tak, i, i zobacz, zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście kroków i mamy plażę, więc można powiedzieć blisko do morza. <laughs> piętnaście kroków, teraz jest faza przypływu, wcześniej była faza odpływu, więc to wygląda jak wygląda, ale i tak wydaje mi się, ma to swój uroczy urok. Tam dalej łazienka, pani z uroczym pieskiem skra- kradnie serca tutaj innych i tutaj tak wygląda nasz, można powiedzieć, backstage. Backstage wygląda tak, że zdjęcie wygląda tak, <laughs> ale rzeczywistość wygląda tak. Mamy tu nasz, powiedzmy, schowki, nie schowki, jeśli chodzi o rzeczy kempingowe. Tutaj i kable, i wentylator, i ogrzewanie, no i nasze krzesełka kempingowe, stolik, jakiś tutaj, można powiedzieć, graciarnia, której praktycznie nie używamy, więc taka to
Ale chyba w każdym domu tak jest, że są y, takie miejsca, gdzie wyglądają i jednak gdzieś jest ta szuflada albo, nie wiem, taki schowek, gdzie po prostu dzieją się różne rzeczy.
<laughs> Zdecy- zdecydowanie i chyba u każdego, w każdym domu coś takiego jest.
To chyba normalne. Musi być chociaż ta jedna szuflada albo jakieś pudełeczko, gdzie po prostu jest miszmasz nie do ogarnięcia.
Zdecydowanie. Więc no dobra, to pakujemy, zamykamy, żegnamy się. Raz, cyk i dwa i jedziemy.